Czerwcową sesję Rady Miasta Ostrów Mazowiecka rozpoczęła dyskusja na temat uregulowania sprawy terenu byłego cmentarza żydowskiego przy ulicy Broniewskiego. Na obradach gościli m.in. naczelny rabin Polski, przedstawiciele Kościoła katolickiego, jak również przedstawiciel Mazowieckiego Konserwatora Zabytków i Fundacji Dziedzictwa Kulturowego. Sprawa dotyczy terenu przy ulicy Broniewskiego w Ostrowie Mazowieckiej, na którym dziś mieści się część targowiska oraz stoją prywatne budynki handlowo-usługowe. Do II wojny światowej znajdował się tam żydowski cmentarz, jako że dawniej dużą część ludności miasta stanowili właśnie Żydzi. Po wojnie i zagładzie ludności żydowskiej cmentarz został zlikwidowany, a z czasem część tego terenu przeszła w ręce prywatne, a reszta zaczęła pełnić funkcję poniedziałkowych targów. Gmina żydowska już od wielu lat wnioskowała u miasta o upamiętnienie tego miejsca. W judaizmie ludzkie ciało nawet po śmierci pozostaje święte i nienaruszalne, a szczątki muszą być pogrzebane w ziemi. Ekshumacja jest ściśle zabroniona, jak również zakazane jest ingerowanie w strukturę ziemi na cmentarzach z uwagi na niebezpieczeństwo naruszenia kości zmarłych. Prowadzone dotychczas rozmowy z miastem nie doprowadziły jednak do konkretnych czynów. Więcej o sprawie mówiliśmy w reportażu zatytułowanym Miasto upamiętni miejsce żydowskiego cmentarza z marca tego roku. Dostępny jest on na naszym kanale YouTube oraz na Facebooku. W samorządzie miasta nie ma wątpliwości co do tego, że należy to miejsce uszanować. Ze względu na poszanowanie tradycji innej religii, jak również z szacunku dla zmarłych, którzy byli po prostu, tak jak my dziś, mieszkańcami tego miasta. Tu żyli, pracowali i umierali.
Ja się bardzo cieszę, że rozmowy znowu się toczą, bo one toczyły się już za czasów burmistrza Szymalskiego. Teraz z powodu pisma naczelnego rabina Polski znowu temat wrócił i bardzo dobrze, bo my musimy, bo to jest jakby nasz moralny obowiązek upamiętnić, czy uhonorować, czy wreszcie przywrócić pamięci miejsce, gdzie ostrowianie pochodzenia żydowskiego, wyznania mojżeszowego byli pochowani. Nie może być tak, że na kościach naszych przodków, czy przodków innych mieszkańców Ostrowi dzisiaj się handluje pietruszką.
Pozostaje kwestia porozumienia się co do formy upamiętnienia i zagospodarowania tego terenu, jak również uregulowania własności działki.
Działka, którą miasto włada, czyli działka przy Broniewskiego po lewej stronie, nie jest własnością miasta. Miasto włada nią, ale nie ma tytułu własności, nie ma na nią założonej księgi wieczystej i to od zawsze dla miasta był problem. Otóż pierwsza rzecz, do której chcemy doprowadzić, to zmienić ten stan. Chcemy, aby działka po lewej stronie Broniewskiego, czyli całe targowisko, należało do miasta.
Warunkiem rozpoczęcia procesu nabywania własności jest wycofanie roszczeń Związku Gmin Wyznaniowych Żydowskich. Żeby związek mógł wycofać roszczenie, w szczególności dotyczące terenu cmentarza. My musimy coś w tej sprawie zrobić, czyli zadeklarować się, że przesuniemy handel z miejsca, które jest cmentarzem, na tereny, które nie są cmentarzem.
Lepiej będzie dla samorządu, jeśli porozumie się z gminą żydowską, bo nie jest tak, że miasto może zignorować ich roszczenia. Jak tłumaczył burmistrz podczas sesji, na mocy ustawy o cmentarzach i chowaniu zmarłych, samorząd i tak będzie zobowiązany ten teren wydzielić, nawet bez posiadania własności.
Bo to jest ryzyko dla miasta. Nie posiadać własności, nie posiadać prawa do handlu i szukać miejsca na nowe targowisko. Temu wszystkiemu chcemy zaradzić, podejmując rozmowy, które zainicjowała Gmina Wyznaniowa Żydowska. Cała działka, mówiąc bardzo tak konkretnie, od neonetu aż po ciek wodny, ma być miejska. I cmentarz żydowski nikomu nie będzie przekazywany. Będzie działką miasta.
W granicach Ostrowi Mazowieckiej znajduje się też inny cmentarz żydowski przy ulicy Wołodyjowskiego, gdzie obecnie rośnie las sosnowy. Tym terenem zarządza jednak sama gmina żydowska, a o cmentarz przy ulicy Broniewskiego ma dbać miasto.
To przygotowanie będzie polegało na tym, że usuniemy to, co w tej chwili tam jest, czyli bardzo źle wyglądające betony, nie będziemy tam handlować, wyrównamy ziemię i ewentualnie zrobimy jakiś rodzaj upamiętnienia. Czynię starania, aby środki na to upamiętnienie były, powiedzmy, żeby w to upamiętnienie zaangażowało się na przykład Ministerstwo Kultury. Dodatkowo spowodujemy, żeby teren był ogrodzony, żeby po prostu był uszanowany jak każdy inny cmentarz.
Fundacja Dziedzictwa Kulturowego prowadzi renowację fragmentów macew, które pochodzą z tego cmentarza, a które były przechowywane w muzeum w Treblince. Planowane jest, by macewy po konserwacji wróciły do Ostrowi i zostały umieszczone w zbiorowym pomniku, który będzie stał na ziemi cmentarza. Gminie żydowskiej takie rozwiązanie odpowiada, a dyskusja zakończyła się przyjęciem przez Radę Miasta stanowiska, w którym rajcy wyrazili potrzebę uregulowania tej kwestii.
W dalszej części obrad procedowano nad raportem miasta za 2020 rok, nad sprawozdaniem finansowym i sprawozdaniem z wykonania budżetu oraz nad udzieleniem burmistrzowi absolutorium. Jerzy Bauer w swojej prezentacji mówił m.in. o tym, że budżet miasta w tamtym roku sięgnął ponad 127 milionów złotych, z czego 23% stanowiły wydatki inwestycyjne, w tym blisko 30 milionów miasto wydało na drogi. Podkreślił, że ogromny wkład miały środki zewnętrzne, czy to z rządowych, czy to z unijnych programów dofinansowujących lokalne inwestycje. Wymienił przykłady zrealizowanych przedsięwzięć, jak choćby ścieżki rowerowe i chodniki, ulica Kościuszki, termomodernizację Mosiru przy ulicy Warchalskiego, Szkoły Podstawowej nr 4 i Centrum Integracji Społecznej, remont zabytkowego budynku Miejskiej Biblioteki Publicznej oraz przebudowę miejskiego stadionu. Burmistrz wspomniał też o zapoczątkowanych w tamtym roku, ale właśnie realizowanych inwestycjach, takich jak remont ciągu dróg Prusa-Lubiejewska oraz modernizacja stacji uzdatniania wody. Przypominamy, że całości wystąpienia burmistrza oraz dyskusji radnych można posłuchać na kanale Rady Miasta Ostrów Mazowiecka na youtube.com, gdzie dostępna jest transmisja z tych obrad. Część rady bardzo pochlebnie wypowiadała się o zarządzaniu obecnej władzy samorządowej, inni w swoich ocenach byli bardziej krytyczni. Ostatecznie 16 radnych było za przyjęciem sprawozdania finansowego miasta za 2020 rok, jeden radny był przeciw, a czterech postanowiło wstrzymać się od głosowania. Natomiast za udzieleniem burmistrzowi absolutorium opowiedziało się 12 rajców. Trzech było przeciwnych, a sześciu wstrzymało się od decyzji. Później jeszcze wprowadzono zmiany w budżecie, nadano nowej ulicy nazwę księdza Franciszka Blachnickiego oraz krótko rozmawiano o obecnie realizowanych inwestycjach.